Dopiero właśnie tak z bliska można stwierdzić, że, że coś jest nie tak, że coś jest innego. No po prostu coś cudownego, a najlepsze to jest to, że kupiłam go przez przypadek. Cześć, dzisiaj zapraszam Was na filmik makijażowy, w którym pokażę Wam mój ulubiony makijaż na lato, który ostatnio gości u mnie najczęściej, także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Dawno w ogóle na moim kanale nie było takiego stricte makijażowego filmu, także już teraz zostawcie łapkę w górę, jeśli lubicie takie filmy u mnie oglądać i chcecie, abym częściej takie nagrywała. I zaczynajmy! Zabieram włosy oczywiście, bo zaraz będę miała je całe w podkładzie, bo zaczynamy właśnie od nałożenia podkładziku. I mam tutaj trzy kremy B B, podkłady, które używam najczęściej w lato i które po prostu super mi się sprawdzają i bardzo je lubię za ich taki naturalny wygląd, ale nawet całkiem fajne krycie. Dodatkowo za filtry S P F. Nie mogę się zdecydować, który w tym filmie użyć, także najpierw przedstawię Wam te trzy. Po pierwsze mam tutaj dwa kremy B B. Jeden jest to ten słynny ze Skin siedemdziesiąt dziewięć Dark Panda. On ma filtr pięćdziesiąt, także tak naprawdę kiedy używam tego kremu, to nie nakładam już żadnego oddzielnego kremu z filtrem na moją buzię, tylko po prostu ten krem B B służy mi jako krem z filtrem oraz podkład wyrównujący koloryt. Super mi się sprawdza. Kolor ma trochę ciemny, więc jeśli macie taką mega bladą karnację, to się nie sprawdzi. Jednak ja zaczęłam stosować sobie takie delikatne samoopalacze, tam jakiś balsam brązujący i wtedy ten podkład się bardzo mi nie odznacza. Natomiast drugi jest to krem taki um, koloryzujący, ale nawilżający z Golden Rose z tej serii Nude Look. On ma filtr dwadzieścia pięć, także też całkiem sporo. I tutaj mam numer zero jeden i też niestety on jest taki nieco ciemny. Jednak tak jak mówię, w lato nie przeszkadza mi zbytnio, żeby nałożyć też sobie taki nieco ciemniejszy ten kremik. E, nie nakładam ich jakoś mega dużo, ale jak się nasmaruję tym samoopalaczem, to jest naprawdę całkiem ok. Chociaż i tak, i tak ja nie lubię po prostu, nie chciałabym być opalona. Tyle w temacie. Natomiast trzeci to jest podkład z Maybelline, który kupowałam rok temu, jak byłam za granicą. Jest to podkład Dream Satin Liquid. Kiedyś nagrywałam jego test na kanale, więc możecie sobie sprawdzić. On ma tutaj filtr trzynaście bodajże. I oczywiście też kolor zero jeden też jest dla mnie nieco ciemny, niestety, ale takie życie, jak macie bardzo bladą cerę. I chyba dzisiaj użyję właśnie tego podkładu, dlatego że ostatnio sobie znowu go użyłam i przypomniałam sobie, za co go tak bardzo lubię. Także wyciskam sobie trochę go na rękę i rozprowadzam taką niewielką ilość na całej buzi.
I jak możecie zobaczyć, on wygląda tak bardzo delikatnie, delikatnie e, kryje, ale nie jest to, wiecie, takie mega mocne krycie, bo nadal tutaj widać <laughs> jakieś tam moje żyłki, piegi, e, ale pięknie wyrównuje koloryt e, i mam wrażenie, że ta skóra jest taka właśnie satynowa, delikatnie rozświetlona, po prostu bardzo, bardzo naturalna, a ja w lato stawiam zdecydowanie na naturalność. Czasami chodzę naprawdę bez makijażu totalnie, e, ale jak już robię ten makijaż, to nie jest on jakiś mega mocny, nie wydziwiam, tylko po prostu jest jak najbardziej naturalny, bo też jest to wygodniejsze. Kiedy mam podkład na sobie, to używam również korektora. Korektor, który bardzo lubię, to jest ten z Maybelline Affinitone. Ja się z nim nie rozstaję, odkąd zaczęłam go używać już bardzo, bardzo dawno temu. W sumie to na początku mojej przygody z makijażem go sobie odkryłam i od tamtej pory bardzo go lubię, dlatego że on jest właśnie fajnie leciutki, ale ma całkiem dobre krycie i jest jasny. Ja tu mam numer zero jeden, także ten podkładzik, który jest taki <laughs> nieco ciemniejszy, sobie teraz rozjaśniam tym korektorem w tych strategicznych miejscach. Tak jak mówię, jest też super lekki i nie nakładam go wcale za dużo, bo nie chcę po prostu mieć mega tapety na twarzy, ale jednak ten podkład, korektor nakładam i to jest taki makijaż, kiedy mm, muszę gdzieś wyjść, nie wiem, idę do pracy, czy idę się z kimś spotkać, bo wiadomo, kiedy na co dzień, nie wiem, siedzę w domu albo jadę tylko, nie wiem, gdzieś nad wodę, czy do sklepu, no to czasami ograniczam się tylko do korektora. Konturowanie! I będzie to konturowanie na mokro, bo jest to coś, co ja uwielbiam po prostu w lato, w letnich makijażach. To konturowanie mokre y, wygląda jakoś tak bardziej y, spektakularnie, bardziej naturalnie, y, zdrowiej, tak właśnie ta skóra jest wtedy bardziej promienna, mam wrażenie. Mm, I najpierw bronzer, jest to taki bronzer w kredce z Golden Rose, również z tej serii Nude Look. Ogólnie ta seria z Golden Rose Nude Look na lato jest po prostu wręcz idealna. I ja tutaj mam kolor Warm Honey yy, i ten bronzer naprawdę sprawdza mi się całkiem ok. Oczywiście kolor właśnie widzicie jest taki ciepły. Ten bronzer, jak widzicie, jest bardzo delikatny, w ciepłym odcieniu yy, i w sumie to na lato mi wystarczy. Nie chcę tutaj, wiecie, nawalić nie wiadomo ile jego. I teraz róż. Róż mam <laughs> taki śmieszny w kształcie pandy. Jest to róż z Tony Moly, on jest taki delikatnie pomarańczowy. Mieszam sobie trochę te dwa kolorki yy, i po prostu nakładam na moje policzki. I też rozcieram sobie gąbką.
Nie żałuję, nie żałuję. I też fajna rzecz, którą ostatnio robię, to jest właśnie takie nakładanie różu tutaj na całej tej, yy, no na całym policzku oraz wjeżdżanie delikatnie tutaj aż pod sam nos, jak i na sam nosek. E, to był taki ostatnio trend e, i powiem Wam, że całkiem fajnie to wygląda, właśnie mm, tak uroczo bym powiedziała. Potem oczywiście nakładam jeszcze tutaj rozświetlacz, ale dobra, teraz tak patrzę, czy jest w miarę równo tutaj. Ten zabieg dodaje takiego uroku, powoduje, że ten makijaż staje się taki dziewczęcy i właśnie fajny, taki mega letni, jakbyście się tutaj delikatnie tak opaliły, wiecie. Mm, także bardzo mi się ostatnio to podoba. No i oczywiście rozświetlacz mój ulubiony, którego mam już tutaj resztkę, ale o dziwo nadal jest. Ja nie wiem, jak to się dzieje. Jest już naprawdę mega, mega długo u mnie. To jest rozświetlacz z Makeup Revolution w kolorze Champagne. Na czoło, na nos. To jest dziwna sprawa, bo w lato mogę tak chodzić, ale w zimę, w jesień nawet nie ma takiej opcji. Przy zakładaniu tych bluz, swetrów, wszystko bym sobie ścierała, wszystko by było upaćkane w tym podkładzie, korektorze i tak dalej, i tak dalej, więc e, tylko na lato mi się sprawdza taki makijaż. Dajcie mi znać, jak u Was jest. Przypudrowuję sobie zawsze okolice pod oczami oraz nos, dlatego żeby po prostu te produkty mi się za bardzo nie wałkowały i żeby one faktycznie w tym miejscu zostały, dlatego że jak wiecie, no lekki makijaż na lato lekkim makijażem, ale chcemy, żeby on jednak trochę się trzymał na tej naszej buzi. Używam takiego pudru pod oczy z Wibo, który niedawno kupowałam. Jest to Under Eye Hydrating Setting Powder. Używam go już od jakichś dwóch miesięcy i naprawdę fajnie się sprawdza. Ma delikatne takie drobinki w sobie, co na początku mnie trochę zaskoczyło. To właśnie to było taka niespodzianka. Kurczę, tu mi się już korektor oczywiście zebrał, więc też na górną powiekę dodaję tego pudru. Delikatnie na czubek sobie tego pudru też dodaję, bo już tam mniejsza, nie będę wyciągać kolejnego. I właśnie też kiedy jedziecie na przykład na wakacje, to bierzecie sobie tylko taki jeden i spokojnie możecie sobie tutaj obrodę przypudrować. Tak zostaje. I teraz y, krok, który czasami pomijam, y, bo jest to poprawienie konturowania produktami suchymi. Mam tutaj bronzer i rozświetlacz, bo różu raczej już nie dodaję, y, chociaż zależy od mojego humoru. Teraz sobie trochę dodam bronzera. Mam tutaj bronzer z Maybelline City Bronzer w kolorze dwieście. Tak jak widzicie, ja na lato wybieram właśnie raczej takie ciepłe kolory, ciepłe odcienie. I po prostu dodaję sobie delikatnie trochę tego bronzera, żeby poprawić ten efekt, ale tak jak mówię, nie robię tego zawsze.
I tak samo rozświetlacz, rozświetlacz z My Secret Face Illuminator Powder i to jest kolor Princess Dream. On jest już u mnie uhuhu, mega, mega długo, ale powiem Wam, że ostatnio kupiłam sobie jeden rozświetlacz, ale okazuje się on taki właśnie w bardziej chłodnym odcieniu, a to jest właśnie taki fajny, cieplejszy. Bardzo go lubię i naprawdę jest już długo, długo u mnie. I tak samo takim mniejszym pędzelkiem, bardziej dokładnym sobie nakładam w te wszystkie strategiczne miejsca, poprawiam ten rozświetlacz, bo rozświetlacz bardzo lubię i w lato po prostu wygląda to przepięknie, jak odbija się od słońca i tak dalej, i tak dalej. Także rozświetlacza nigdy sobie nie żałuję. Od razu malutkim pędzelkiem nakładam sobie tutaj pod łuk brwiowy, bo zaraz będziemy sobie robić brwi, oraz w kąciki wewnętrzne oka, bo też na oczy nic w sumie więcej nie nakładam. Przechodzę do brwi. Do brwi kredka z Benefitu dzisiaj, ale ogólnie chodzi o to, że używam kredek raczej precyzyjnych, um, takich, które pozwolą na narysowanie sobie takich cienkich e, włosków. Po prostu sobie je delikatnie wypełniam. W lato oczywiście obowiązkiem u mnie jest zrobienie henny. Teraz henny jeszcze nie robiłam, bo dopiero będę ją robić. Także te moje włoski są gdzieniegdzie takie niewidoczne. Zawsze staram się, żeby te brwi były jak najbardziej naturalne, więc yy, kiedy mam zrobioną hennę, to dokładam mniej produktów yy, i właśnie na przykład na koniec kończę wyczesaniem czystą maskarą do brwi. Tutaj mam akurat maskarę z Miss Sporty Just Clear Mascara yy, i dzisiaj sobie też jej użyję. Yy, ona naprawdę fajnie mi się sprawdza, ale zobaczcie, jak się brudzi. To jest właśnie minus tych takich czystych produktów, yy, że wiecie, jak mam teraz pomalowane brwi i sobie je wyczeszę, to wszystko to się osadza na szczoteczce i potem ten produkt nam się zabrudza, ale tak naprawdę no to nic nie zmienia, tak? Poza kolorem. Maskara fajnie ujarzmia te brwi i ładnie je układa, także tak zostawiam moje brwi. I teraz przechodzimy do oczu. Jedna ważna rzecz, która sprawia, że ten makijaż nie jest taki mega zwykły, to są kreski. Do kresek używam eyelinera z Maybelline Hyper Precise All Day. Jest to taki eyeliner bardzo precyzyjny w formie takiego pisaka z bardzo cienką, precyzyjną końcówką, która <laughs> nadal maluje i jestem pod wielkim wrażeniem, bo też używam go od dwóch miesięcy praktycznie non-stop. A to dlatego, że on jest, słuchajcie, w kolorze brązowym, więc nie jest taki mega mocny, nie rzuca się tak bardzo w oczy. E, fajnie wygląda, po prostu fajnie, delikatnie i do mojej urody, tym bardziej jeszcze teraz w lato, no po prostu coś cudownego, a najlepsze to jest to, że kupiłam go przez przypadek.
I nim robię sobie takie bardzo, ale to bardzo naturalne kreski, dosłownie cieniuteńkie, jak tylko się da. Wezmę sobie lusterko, bo ja z tymi kreskami to się ciężko mam. I po prostu sobie wyznaczam tutaj, gdzie, pod jakim kątem chcę te kreski. I tak naprawdę tylko przykładam ten eyeliner. I widzicie? Taka malutka, cieniutka kreseczka powstaje, tak żeby delikatnie mi tutaj to oko wyciągnąć. I teraz po drugiej stronie. Teraz sobie je tam gdzieś jakoś delikatnie wyrównuję, ale to jeszcze będzie zupełnie inaczej, jak narysuję, <laughs> jak narysuję, jak pomaluję rzęsy. I tak naprawdę tylko tutaj sobie delikatnie wypełniam tym eyelinerem linię rzęs, dojeżdżając tak do połowy oka. Chcę, żeby ta kreska była jak najcieńsza, a mi zawsze ciężko to wychodzi, więc zostawiam już tak, jak jest. Tutaj sobie jeszcze tylko delikatnie poprawiam kształt mojego oka i tak samo drugie. Teraz jeszcze na wodną linię oka y, używam sobie takiej kredki z Benefitu High Brow. Jest to kredka taka właśnie teoretycznie, no wiecie, tutaj podkreślania łuku brwiowego, żeby tak fajnie go ym, podkreślić, rozjaśnić, wyliftingować, jak to oni nazywają. Natomiast ja lubię tą kredkę używać właśnie na wodną linię oka. Ona jest taka lekko różowawa. Tusz do rzęs, który ostatnio uwielbiam i też kupiłam, mówię, a dobra, kupię, zobaczę, jak będzie wyglądał. To jest tusz z Maybelline Lash Sensation... Nigdy nie mogę powiedzieć tej nazwy. Lash Sensational w kolorze takim burgundowym, dokładniej burgundy brown, więc taki brązowo-fioletowy delikatnie. Naprawdę super wygląda, a uwielbiam go używać głównie za jego, po pierwsze, funkcjonalność, bo ma bardzo fajną, wygodną szczoteczkę silikonową, która jest taka dosyć sztywna, wcale się tak mega nie wygina. Ma precyzyjne włoski i co najlepsze, po prostu przepięknie rozczesuje rzęsy i no po prostu uwielbiam go używać, a nie jest taki mega mocny, wiecie, nie jest to mocny, wiecie, nie jest to po prostu kolor mocnej czerni, tylko taki delikatniejszy, więc zaraz sami zobaczycie, jak te rzęsy moje będą wyglądać. Wyglądają te rzęsy zdecydowanie lżej, zdecydowanie naturalniej. Nie bije w oczy ta głęboka czerni, którą zazwyczaj tusze mają, ale w sumie z daleka nie powiedzielibyście, że to jest wcale jakiś inny kolor.
Dopiero właśnie tak, dopiero właśnie tak z bliska można stwierdzić, że, że coś jest nie tak, że coś jest innego na tych rzęsach. E, ogólnie, no tak jak mówię, tusz super wyczesuje te rzęsy i bardzo ten tusz lubię. Kiedyś, kiedyś e, miałam taki zwykły właśnie w kolorze czarnym, więc teraz stwierdziłam, że wrócę sobie do niego, ale coś urozmaicę i coś zmienię. Właśnie wzięłam ten burgundowy i powiem Wam, że jestem naprawdę zadowolona z tego zakupu. I teraz usta. U mnie sprawa wygląda dosyć prosto, dlatego że po pierwsze mamy czas, jaki mamy, musimy chodzić w maseczkach i ja kiedy idę do pracy, to powiem Wam szczerze, że w ogóle ust nie maluję, bo to nie ma najmniejszego sensu. Moja maseczka po pierwszym użyciu wygląda już tragicznie, więc tak naprawdę usta maluję tylko kiedy mam taką możliwość, kiedy nie wiem, jadę gdzieś samochodem, nie wiem, i nie potrzebuję po prostu zakładać tej maseczki. Wiadomo, raczej są to lżejsze produkty, takie jak na przykład błyszczyki albo lekkie pomadki, a nie takie ciężkie matowe. Ale różnie to bywa. Dzisiaj natomiast pokażę Wam taki sposób, który ostatnio bardzo mi się spodobał. Polega ten sposób na użyciu pomadki i błyszczyku. Pomadkę akurat wyciągnęłam tutaj taką z Debory Fluid Velvet Matte Lipstick i ona jest w kolorze zero jeden. Jest taka różowo-nudowa, więc myślę, że będzie fajnie. Oczywiście podkreślam sobie usta bardzo tutaj y, tym rozświetlaczem, tutaj czasami bronzerem, ale teraz tego nie zrobiłam. I po prostu nakładam pomadkę sobie na sam środek ust. Możecie użyć sobie też ciemniejszego kolorku, ale wydaje mi się, że ten będzie trochę za, za ciemny. Chociaż dobra, nałożymy go sobie trochę. I kiedy nałożyłam sobie ją tak starając się na sam środek, ja nie mam takich dużych ust niestety, to sięgam po błyszczyk. Ja tutaj mam taki bezbarwny, ale z drobinkami takimi niebiesko-różowo-fioletowymi, więc jest taki delikatnie holograficzny. To jest błyszczyk z Mary Kay. To nakładam go sobie po prostu na te usta. Lubię nawet sobie tym błyszczykiem delikatnie wyjechać nad usta, wtedy mamy taki jeszcze większy efekt powiększenia tych ust. Wyglądają te usta naturalnie, są takie właśnie rozświetlone. Może być. I tak naprawdę i tak i tak zaraz te usta pewnie mi się zjedzą, jeszcze wytrą się w tą maseczkę, a błyszczyk po prostu dodatkowo te usta mi nawilża, więc błyszczyki ostatnio u mnie królują. A na sam koniec makijażu oczywiście używam utrwalacz, żeby troszeczkę ten makijaż jednak dłużej się trzymał. Tutaj mam taki z A A Wings nawilżający, e, bardzo fajnie się sprawdza, bardzo fajnie ujednolica mi ten makijaż i właśnie tak nawilża. E, jeśli chodzi o jego trwałość, o utrzymywanie tego makijażu, to ten spray nie należy do takich, wiecie, mega super mocnych utrwalaczy. Raczej używam go właśnie do takiego nawilżenia.
Tak wygląda ten mój letni makijaż. Nic trudnego, naprawdę jest mega prosty. Jak sami zresztą widzicie, wygląda bardzo naturalnie. Ja w lato stawiam na taki look, bardzo mi się podoba. Nie chce mi się też zresztą malować jakoś mocno w lato, robić jakichś mocnych, trwałych, super kolorowych makijaży. Dajcie mi znać, jak to jest u Was. Pamiętajcie oczywiście, aby zostawić kciuki w górę pod tym filmem, zostawić subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym filmie, mam nadzieję. Na razie, cześć!